Bibliotece Bocheńskiej na nietypowej troszkę lekcji. Zazwyczaj takie lekcje historii odbywacie w szkole, mówią o historii nauczyciele. Natomiast dzisiaj będzie mówił autor wystawy prezentowanej w bibliotece, pan Mirosław Mroczek. Wystawa ta jest zatytułowana Bramy do wieczności i zorganizowana została z okazji stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę, które obchodziliśmy w ubiegłym roku. Stulecie odzyskania niepodległości, a więc i 100 lat od I wojny światowej. Po tej pierwszej wojnie światowej zostały na Bocheńszczyźnie pewne ślady, zostały pewne pamiątki, a są nimi cmentarze wojenne. Cmentarze, na których zgodnie leżą obydwie żołnierze z obydwu stron konfliktu, bo na tych samych cmentarzach znajdziecie żołnierzy austro-węgierskich, pruskich i rosyjskich. Cmentarze te to ślady wydarzeń, które odbywały się na Bocheńszczyźnie. Opowie Wam dzisiaj o nich pan Mirosław Mroczek, który z wykształcenia jest historykiem. Na co dzień wykonuje zupełnie inny zawód, ale cały czas tropi ową historię w Bochni i w okolicach Bochni. A ponieważ jest doskonałym fotografem, więc utrwala ją również w obiektywie, za pomocą obiektywu. Życzę Wam przyjemnej, może nie lekcji, przyjemnej prelekcji i dużo dobrych wrażeń.
Dziękuję serdecznie. Witam grono pedagogiczne, pana dyrektora, witam was, młodzieży. Sam mam trójkę dzieci, ich wszystkie chodziły lub chodzą do szkoły podstawowej numer 2, ale nie do szóstej klasy. Ale bardzo cieszę się, że szkoła, do której również ja chodziłem, a skończyłem w 83 bodajże, jest tak historycznie mocno zaakcentowana. Jak pani dyrektor wspomniała, 100 lat temu Bochnia i Bocheńszczyzna i Polska, czy ziemie polskie wybiły się na niepodległość. W przypadku Bochni czy Bocheńszczyzny, czyli terenów większych niż obecnie powiat bocheński, niewola trwała nie 123 lata, ale więcej, bo od pierwszego rozbioru Polski, czyli od 1772 roku. I Polacy Musieli po części pogodzić się z tym, że nie są w stanie wybić się na niepodległość i raz okresowo zrywy niepodległościowe, o których się zapewne uczycie, były i na ziemiach polskich, i na Bocheńszczyźnie. Ale dzisiejszym tematem są cmentarze. No niestety, każdy skutek ma jakąś przyczynę. Wojna, o której się uczymy w podręcznikach czy w opowiadaniach, czytamy w książkach, praktycznie w tych informacjach nie pojawiają się cmentarze, a wojna ma to do siebie, że żołnierz zabija żołnierza, setki żołnierzy zabija tysiące żołnierzy. Po bitwach, po potyczkach, na terenach często niezamieszkałych, na polach w przypadku I wojny światowej, zostawało dziesiątki, setki i tysiące zabitych żołnierzy w jednym miejscu. W listopadzie i grudniu 1914 roku tak zwany walec parowy, czyli potężne uderzenie rosyjskiej armii carskiej, szło na Kraków. Wiemy, gdzie jest wschód. Ze wschodu nawała wojsk cesarskich praktycznie nie do zatrzymania zdobyła Lwów, który należał kiedyś do Polski, no ale oczywiście był w granicach monarchii austro-węgierskiej. Oblężyła potężną twierdzę Przemyśl i praktycznie niezatrzymywana zmierzała w Kraków. Gdyby Kraków upadł, praktycznie pierwsza wojna mogłaby się skończyć już w 1914 czy 15 roku. Nie powstałaby Polska i jest to praktycznie pewne, aczkolwiek historycy nie powinni mówić, co by było gdyby. Natomiast tutaj, na terenie Bocheńszczyzny, na polach Leszczyny, Rajbrotu, Łąkty Dolnej, Muchówki, Gierczyc, rozegrały się najbardziej krwawe bitwy w tym pierwszym okresie wojny. Mało o nich wiemy. To jest rzecz niesamowita. Mimo że historycy się tym zajmują, ten pierwszy etap wojny jest stosunkowo mało poznany. Ale pamiątki przeszłości w postaci cmentarzy pozostawiają nam bardzo wiele rzeczy do poznania. Czy jesteście w stanie uwierzyć, że na terenie Bocheńszczyzny, czyli terenach troszeczkę większych od powiatu bocheńskiego, jest 46 cmentarzy z I wojny światowej. 46 cmentarzy. Dwa nie istnieją, ale są miejsca po nich, więc 44 fizycznie, które można odnaleźć, zwiedzić i zapoznać się z nimi.
Myślę, że niewielu z Was było na jakimkolwiek cmentarzu, może na cmentarzu numer 314, który znajduje się na cmentarzu komunalnym w Bochni przy okazji odwiedzin grobów najbliższych. Ale nim dojdziemy do samych cmentarzy, chcę Wam jeszcze powiedzieć parę zdań, jak historia potrafi być niesamowita. Chcę Was tym zainteresować po prostu. Bardzo Was proszę, żebyście teraz posłuchali. Ponad 100 lat temu, czyli jeszcze kiedy nie wybuchła pierwsza wojna światowa, osoby, politycy, działacze społeczni, którzy powiedzieliby, że za 2-3 lata, czy za 4 będziemy mieszkać w wolnej Polsce, czyli po 1918 roku, zostaliby uznani jako osoby, które bujają w obłokach, których fantazja przewyższa możliwości tego, co się może stać. To jest mniej więcej coś takiego, jakby ktoś teraz powiedział, że jesteśmy w stanie pokonać Rosję i Chiny. Rzecz praktycznie niemożliwa. Parę lat przed pierwszą wojną światową to, że będziemy żyć w wolnej Polsce, było rzeczą, to były takie etapy marzeń, które próbowano raczej obrócić w formie autonomii, żeby uzyskać lepsze prawa do nauki, lepsze do szkolnictwa w języku polskim, czy to w Galicji, czy w zaborze rosyjskim, czy w zaborze pruskim. Mówienie w tym czasie o wolnej Polsce to było science fiction. A jednak życie w tym okresie biegło powoli, a w 1914 roku niesamowicie przyspieszyło. I rzeczy, które wcześniej wydawały się niemożliwe w tym zakresie, po paru latach stały się możliwe. Na tych cmentarzach, które tutaj widzicie, które zobaczycie, czy na zdjęciach, czy może w szybkiej prezentacji, leżą żołnierze, jak pani dyrektor wspomniała, różnych obu stron konfliktu, czyli żołnierze rosyjscy. Leży kwiat, bo to wszystko przecież młodzi ludzie, wojsk węgierskich, czyli Węgrów, Austriaków, Prusaków, czyli Niemców, ale też Bułgarów, Rumunów, Słoweńców, Słowenów. Monarchia austro-węgierska była monarchią wielonarodowościową, czyli obecna była Jugosławia, to już może nie pamiętacie, no ale Chorwacja i wszystkie kraje przyległe na półwyspie, no to tworzyły kiedyś Jugosławię, a wcześniej też jeszcze należały do monarchii. To jest zbieranina różnych narodowości. I oni zostali powołani do wojska w parę dni. Wyobraźcie sobie, że przychodzicie do domu, Ojciec, starszy brat mówi, że dostał bilet do wojska. Musi iść, bo inaczej zostanie postawiony przed sąd wojenny. W ciągu paru dni czy paru tygodni zostaje wysłany na front. Daleki front. Gdzie tam z Chorwacji, z Bułgarii trafić do Leszczyny? W tych czasach nie było turystyki, wakacji, ludzie nie jeździli na wczasy do Chorwacji, czy do Bułgarii, czy do Grecji. Czy nawet mało rzadko przemieszczali się we własnym terenie. I nagle ci żołnierze, wykonując polecenia swoich oficerów, zostali przetransportowani i walczyli na naszych ziemiach. Nie za Polskę. Oni nawet nie wiedzieli, że taki kraj kiedyś powstanie. Oni wykonywali rozkazy swoich przełożonych. Oni walczyli za swojego cesarza. Oni walczyli za swoją rodzinę. Oni walczyli za swojego towarzysza broni, który stał koło nich, który zginął dzień wcześniej. Wojna to jest straszna rzecz, nikt z nas nie przeżył i miejmy nadzieję, że tak będzie. Natomiast ze wspomnień, z literatury, z gazet można wyciągnąć wnioski takie, że oni wszyscy myśleli, że na święta Bożego Narodzenia, a mówimy, że te wszystkie zdarzenia, które miały u nas, a zwane są operacją limanowsko-łapanowską, rozegrały się właściwie w grudniu, w listopadzie, grudniu 1914 roku. Oni spodziewali się, że na święta wojna się zakończy, Bożego Narodzenia, i wrócą do domu. Rosjanie też się spodziewali, że na święta Bożego Narodzenia, których u nich wypadają trochę później, bo mają inny kalendarz, też wrócą do domu. Nikt nie spodziewał się, że wojna zamieni się w hekatombę trwającą 4 lata, w której zginą miliony żołnierzy. Miliony żołnierzy, a po wojnie jeszcze większa część żołnierzy i ludzi umrze na choroby, na grypę zwaną hiszpanką i z osłabienia standardów życia. Wracamy do listopada, grudnia 14 roku. Ci żołnierze trafiają na pola Leszczyny, Rajbrotu, Muchówki, Lipnicy Murowanej. Tam tworzy się front w postaci okopów, w postaci transzerii, w postaci punktów oporu opartych o geograficzne wzgórza czy strategiczne drogi. Rosjanie mają jeden cel – zdobyć Kraków. Zdobywamy Kraków, skręcamy na Śląsk, odcinamy Austro-Węgry od surowców, wojna się kończy, wygrywamy.
Kraków twierdza nie do obrony, ale Rosjanie doszli. Pod Kraków w odległości około 13 km od Krakowa także byli pod ostrzałem artylerii fortecznej. Widać, jak się jedzie starą czwórką, taki pomnik w postaci szpicu po prawej stronie. To jest właśnie to miejsce najdalszego zasięgu ofensywy rosyjskiej. Ale tak naprawdę nie zostali oni pokonani tam, przed Krakowem, tylko rozegrały się tutaj dramatyczne walki, o których, jak wspomniałem, nie ma żadnej solidnej literatury, książki, gdzie by można było przeczytać. Nie wydano tego ani przez powiat bocheński, ani przez historyków z Uniwersytetu Jagiellońskiego, takiej solidnej, prawdziwej monografii. Ale pracujemy nad tym, żeby takie coś zostało wydane. Tak przy okazji powiem. Jak przebiegały walki? To była bardzo krwawa, bardzo krwawa wojna, gdyż myśl techniczna była jeszcze na poziomie XIX wieku, czyli wojen napoleońskich czy francusko-pruskich starć. Natomiast już nowoczesna technika, czy to w postaci karabinów maszynowych, czy pocisków artyleryjskich szrapneli, które składały się z ładunku miotającego i setek ołowianych kulek, które eksplodowały w powietrzu i z góry zabijały żołnierzy lub raniły. Te właśnie nowoczesne metody zabijania spowodowały rzeź na naszym terenie. W źródłach i na podstawie analizy cmentarzy można wnioskować, że w niektórych miejscach w obszarze kilkuset metrów kwadratowych lub kilku kilometrów kwadratowych, czyli na przykład kilometr na dwa, po bitwach pozostawało kilkuset, a nawet ponad 1000 zabitych żołnierzy. I co się działo dalej? Żołnierz, który zginął, pozostawał na miejscu. Żołnierz ranny miał niewielkie szanse na przeżycie. Nie było antybiotyków, nie było służby, nie było jakby profesjonalnych sanitariuszy. To wszystko odbywało się na zasadzie prowizorycznej. Część z nich była ewakuowana do szpitali tutaj, które były w Bochni, część do Limanowej. Znaczna część z nich umarła później w szpitalach. Ale ci, co pozostali, no niestety muszę tutaj powiedzieć, proszę mnie dobrze zrozumieć, człowiek, który zginął czy umarł, rozkłada się.
I te tysiące trupów zalegało w polach, zostało prowizorycznie pochowanych, przysypanych ziemią albo i nie do końca. I na wiosnę, czyli parę miesięcy po grudniu, rolnicy nie mogli uprawiać ziemi. Groził głód. Był bardzo poważny problem właśnie sanitarny, bo gdzie tylko pług z koniem wjechał, to wykopywał trupy żołnierzy, broń, pozostały sprzęt wojskowy. Tereny nie nadawały się do uprawy. Dodatkowo fetor, czyli smród, dodatkowo robactwo, szczury, zwierzyna. No to nie są tematy, które chcę rozwijać, ale możemy sobie wyobrazić. W związku z tym, że front ustabilizował się, bo Rosjanie zostali odparci, ustabilizował się na linii Dunajca, a później w maju ofensywa zwycięska, czyli Gorlicka, wyparła Niemców, wyparła Rosjan z terenów ziem polskich. Tutaj mieliśmy już zaplecze frontowe spokojne. I Austro-Węgry zrobiły coś, co nie udałoby się dzisiaj wykonać. Zbudowali 400 cmentarzy. Każda z tych kropek to jest cmentarz. Tych kropek jest 400, nie liczyłem, ale tak jest w literaturze napisane. Widzimy Bochnię, widzimy Kraków. Każda kropka to jest cmentarz. Na każdym cmentarzu jest pochowanych od 1 do 1600 żołnierzy. W ciągu 4 lat Austro-Węgrzy pochowali żołnierzy swoich, tak jak pani dyrektor mówiła, i wrogów. I chcę, żebyście to zapamiętali. Jakbyście mieli zapamiętać 3 rzeczy z tej prelekcji, to was proszę o to. Pierwsza rzecz, że przed pierwszą wojną światową mówienie o tym, że Polska będzie wolna w dużym obszarze, było science fiction, praktycznie niemożliwe. Druga rzecz, że tych cmentarzy było 400. I trzecia rzecz, że to są jedyne cmentarze, które istnieją na świecie wojskowe, wojenne, gdzie pochowani są razem z równymi honorami żołnierze wrogowie, czyli żołnierze rosyjscy, żołnierze austro-węgierscy i żołnierze pruscy. Razem są pochowani. I będziemy zaraz oglądać zdjęcia i będziemy widzieć cmentarze Krzyże z dwoma poprzeczkami to są właśnie krzyże dla żołnierzy rosyjskich. Oni byli w zdecydowanej większości wyznania prawosławnego. Krzyż prawosławny jest troszeczkę inny, bo ma jeszcze trzecią belkę skośną, taką krótką, ale oni opracowali dwuramienne krzyże dla odróżnienia żołnierzy rosyjskich i tradycyjne krzyże łacińskie, jak to się mówi, czyli nasze chrześcijańskie dla żołnierzy swoich. Były jeszcze, są cmentarze żydowskie w Bochni. Może byliście na Kirkucie, Kirkut, cmentarz żydowski, nekropolia żydowska na wzgórze na Krzęczkowie. Tam jest właśnie, są groby, pochowane jest kilkunastu żołnierzy austro-węgierskich wyznania mojżeszowego, czyli Żydów, którzy walczyli, zostali wcieleni do armii austro-węgierskiej, zginęli tutaj w walkach, zostali pochowani w ich obrządku. I teraz takie pytanie mam do was, taką próbę wyobraźni. Była pierwsza wojna światowa 100 lat temu, druga wojna światowa. Czy znacie jakieś groby wojenne z drugiej wojny światowej na terenie Bochni, Bocheńszczyzny? Z pierwszej wojny światowej jest 46 cmentarzy, nekropolii. Z drugiej wojny mamy cmentarze, mamy kwaterę żołnierzy radzieckich na cmentarzu naszym komunalnych, ale gdzie leżą Niemcy? Hitlerowcy. Ci, co przegrali wojnę, ci niedobrzy. Nie wiadomo. Austro-Węgrzy 100 lat wcześniej wznieśli się nad nienawiść do wroga, wznieśli się nad podziały, żeby zniszczyć przeciwnika i podczas prowadzenia wojny, gdzie brakowało surowców, gdzie brakowało jedzenia, gdzie brakowało materiałów budowlanych, w ciągu 4 lat wybudowali 400 cmentarzy, które w zdecydowanej większości przetrwały do dziś.